Tak! <laughs> Dzięki pysznej lemoniadzie będzie mi chłodno cały dzień. Czas na dolewkę! Oj, co jest? Moja skradziona lemoniada rozlała się w mojej skradzionej lodofurgonetce! O, trzeba było zapiąć jej pas.
Ochłodzę cię, nosorożcu!
O, nie ma mowy!
Nosorożcu? Może ci za ciepło?
O, pająki, mam was już dosyć! Zaraz wam pokażę!
Dzięki, Ghost-Spider! Spin, śmigamy do ciebie! Ty skieruj nosorożce na basen.
Dobra!
Hej, wracaj tutaj!
Juhu! Wielkoludzie, tu jestem!
A, dobra, ty będziesz pierwszy!
Haha!
Hej, pająki, przestańcie! Właśnie rozlałem całą moją lemoniadę, uciekając przed waszą trójką, a teraz przez was znowu mi gorąco!
I zrobi ci się jeszcze goręcej!
Oj, ale opał! Musi być sposób, żeby się ochłodzić. Mógłbym ukraść lodowisko. Albo bryłę lodu! Haha! Tak!
Jak dobrze być w wodzie.
Wydaje wam się, że jesteście tacy sprytni, a tutaj jest przecież basen! Wszystkich z niego wygonię, nie zatrzymacie mnie! Jest mój! <laughs>
Wszyscy wiemy, że nosorożec z nikim się nie podzieli.
Proszę wszystkich o wyjście z basenu!
Zbliża się nosorożec!
O nie! Wiatr!
Szybko!
<laughs> Na bombę! <laughs> Mam tutaj miejski basen calutki dla mnie i już do końca dnia będzie mi chłodno!
A my możemy sprawić, że będzie ci tu jeszcze chłodniej.
Zaczynamy?
O, dzięki, bardzo przyjemnie. <laughs> Co? Co cały basen zamarzł? To wielka kostka lodu! Utknąłem!
Ale są też plusy. Przynajmniej nie jest ci gorąco.
Subskrybuj, by znaleźć więcej filmów i włącz Disney Junior, gdzie obejrzysz swoje ulubione seriale.